Dzień dobry, Tomasz Kołodziejczak, Egmont Klub Świata Komiksu. Witam Was na ostatnim przedwakacyjnym naszym spotkaniu w kanale Egmontu. Będzie przerwa, a dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o pewnych komiksach, które Egmont wyda w wakacje, a w ogóle wydaje bardzo dużo komiksów w wakacje. W lipcu i sierpniu oferta Egmontu jest gigantyczna, ale dzisiaj chciałem zwrócić Waszą uwagę na kilka tomów serii, kolejnych tomów serii, które moim zdaniem warto zauważyć w tym wakacyjnym okresie. Na początku jednak przypominam, że 19 i 20 lipca w Gdańsku, w centrum Manhattan, świętowane będą 90. urodziny Janusza Christy. Różne imprezy z tym związane. Autorzy rysujący i tworzący komiksy Janusza Christy, ale przyjeżdża też Kari Karhonen, czyli autor komiksów o Kaczorze Donaldzie, bo tam też troszeczkę będzie świętowania rocznicy Kaczora Donalda. Fundacja Kreska zaprosiła inne komiksy dziecięce na swój pokład, na pokład swojej imprezy, ale przede wszystkim jest to 90. Janusza Christy. Przypominam, że z tej okazji Egmont przyszykował specjalny tom, specjalne wydanie Szkoły Latania. Cały czas utrzymuje w tajemnicy strony, znacie tylko okładkę, ale to jest specjalne wydanie. Każdą stronę tego komiksu narysował inny autor. Wiem, że są dyskusje na sieci, a po co, a przecież jest zwykłe wydanie, czy to się da czytać. No więc da się czytać, bo tak to żeśmy wymyślili, żeby fajnie się dało czytać. A po co? To jest wydanie urodzinowe, urodzinowe, świętujemy. My jako wydawnictwo Egmont, osoby, które związane są z komiksami Janusza Christy, wykonały pracę, żeby taki projekt przygotować, a nie był to łatwy projekt. 40 kilku polskich autorów. Ci autorzy narysowali swoje plansze czy swoje wersje okładek i po to jest taki projekt. Przecież nie po to, żeby zastąpić oryginalny komiks Janusza Christy, tylko żeby wspólnie poświętować jego 90. urodziny, pocelebrować pamięć tego autora, a wy jako czytelnicy zbieracze pocelebrujecie to, kupując ten komiks. To jest bardzo, bardzo proste, a nie mam zamiaru zastąpić oryginalnej Szkoły Latania oczywiście. Wracamy do nowości i do tego, co Egmont zaproponuje na wakacje. Zacznijmy od komiksów dziecięcych. Kilka nowych serii. W ofercie Egmontu gigantyczna, gigantyczna piguła komiksu dziecięcego, a tu proszę, firma nie zwalnia i już w wakacje będziecie mogli kupić pierwsze tomy serii takich jak Las Czasu. To jest takie fantasy dla dzieciaków. Strażniczka Małych Ludzi, również pięknie rysowane fantasy dla dzieciaków. Długo oczekiwany komiks, taki trochę dla dzieci, trochę nie zombiaczek, pary Kazenowe Willem, czyli twórców Sisters.
Wreszcie w wakacje premiera komiksu również takiego trochę dla dzieci, trochę dla dorosłych, czyli nowego komiksu Bedu Smocza Krew. Bedu, autor Hugo. Smocza Krew to jest jednotomowa opowieść fantasy, choć nie tak bardzo fantasyzowata jak Hugo. Zwrócę uwagę jeszcze na inny jubileusz. Mamy znowu okrągłą rocznicę smerfowania i z tej okazji w Belgii ukazał się komiks o smerfach narysowany przez Tebo i Egmont ten komiks właśnie wyda w wakacje, więc troszkę inna kreska, trochę inne podejście do smerfów. No i znowu na pytanie po co? No po to, że jak lubicie smerfy albo bawią was takie różne adaptacje kanonu komiksowego, to sobie kupujecie taki komiks, tak jak wydawany był kiedyś tam Lucky Luke i możecie w innej postaci, w innej formie te komiksy poczytać. One nie zastępują oryginalnych serii oczywiście. Korzystam z pomocy, bo tych tytułów jest dużo. No wreszcie Egmont na wakacje zapowiedział pierwszy tom Kajtka i Koka w Krainie Baśni, Zły Książę. Mam nadzieję, że ten pech, czy figle, które Janusz Christa tam wyprawia, bo figlarz z niego był znakomity, w końcu przestaną atakować wydawnictwo, redaktorów, organizatorów, składaczy i ten Zły Książę się ukaże w wersji takiej, w jakiej powinien się ukazać. Także sporo komiksów dla dzieci i sporo komiksów familijnych na wakacje. Odhaczone. Komiks frankofoński, dużo różnych tytułów, dużo różnych kontynuacji. Ja wspomnę tylko o kilku. Corto Maltese, nowy tom serii, była dłuższa przerwa, no ale też te komiksy powstają wolniej. Mi się wydaje, że kontynuacje Corto są na bardzo fajnym poziomie, dobrze rysowane. Te historie są znowu mniej takie oniryczne, bardziej po prostu przygodowo-sensacyjne i bardzo lubię je czytać. Mamy też nowy komiks z cyklu adaptacji powieści Agaty Christie. Zakończeniem jest śmierć. To jest adaptacja jej debiutanckiej książki. No i tu ciekawostka, to jest książka, zatem komiks kryminalny, ale jego akcja nie toczy się gdzieś tam w latach 30., 40. czy 50. w Europie, tylko toczy się w starożytnym Egipcie. Przenosimy się kilka tysięcy lat wstecz, no i tam różne tajemnicze historie. Także Agata Christie taka wydaje mi się trochę mniej znana. Muszę zauważyć, że wychodzi drugi tom serii Pięć Krain. Pierwszy rewelacja, dalej to idzie równie mocno. Jeśli przegapiliście gdzieś tę serię Pięć Krain, to koniecznie, koniecznie zwróćcie na nią uwagę. No i wreszcie Neptun Leo, czyli świat Aldebarana rozbudowywany, kolejne tomy w postaci integralnej się ukazują. Kolekcjonerzy mogą sobie dokupić, a ci, którzy nie znają jeszcze tego cyklu Aldebaran, no to powinni go poznać. Oczywiście zaczynając od tomu zatytułowanego Aldebaran, też integral.
Kapitalny komiks SF, jeden z najlepszych, jakie czytałem w życiu. Przenosimy się za Wielką Wodę, czyli odhaczamy Francuzików i Belgów, przenosimy się za Wielką Wodę. No i mamy tutaj kolejny tom w tej linii dzieł Mike'a Mignoli, Łowca Czarownic. Eleganckie wydanie na półeczkę. Mignola jest tu oczywiście przede wszystkim scenarzystą wielu różnych rysowników. No ale jeśli lubicie Mignolę, lubicie Hellboya, lubicie te klimaty, to po prostu to jest komiks dla was. No i kontynuacja, jednocześnie tom pierwszy, w wakacje wyjdzie nowy Hellblazer, Paul Jenkins, kolejny autor, jak wiecie, ci, którzy wiedzą, a nie wiecie, to wam teraz powiem. Hellblazer w Polsce wydawany jest takim oto sprytnym sposobem, że gromadzone są tomy kolejnych scenarzystów. Tę serię tworzyło kilku wybitnych scenarzystów komiksowych, no i właśnie te ich rany, ich cykle są zbierane czasami w jedno, czasami kilkutomowe edycje. No i wchodzimy w nowego autora, w Paula Jenkinsa. Jak czytać Hellblazera? No to tam kwestia dyskusji, czy od początku, czy od któregoś porządnego ranu. W zasadzie w każdym momencie można wskoczyć w tę serię, przy każdym nowym autorze. To temat na osobną, długą pogadankę, może kiedyś. Jeśli jesteśmy w DC, no to chciałbym zwrócić uwagę na kilka tytułów. Superbohaterszczyzna, Potwór z bagien, Zielone Piekło Lemire'a. Nazwisko mówi samo za siebie, komiks oczekiwany, myślę, że to atrakcyjne spotkanie z potworem z bagien. W ramach restartu serii opowiadałem już o nowej serii z Batmanem, a teraz w wakacje na rynek trafi pierwszy tom odnowionego Detective Comics, czyli drugiej batmanowskiej linii, Gothamski Nocturne, Uwertura, czyli pewnie początek, tom z numerem 1. Tu możecie wskoczyć w Batmana. No i wreszcie DC różne tam kombinacje robi z różnymi swoimi formatami. Wprowadziło też na rynek taką linię DC Horror i mamy tutaj kolejny tom w ramach tej serii Hydraulik Dusz. Horrory, tak? Co tu więcej gadać. Kiedyś mieli Vertigo, teraz mają DC Horror, ale tak naprawdę to są właśnie takie literackie, nie superbohaterskie komiksy fabularne. Od Marvela to tu są inni specjaliści, ale moją szczególną uwagę na tej liście wakacyjnych tytułów przykuły trzy pozycje. Loki, Agent Asgardu, taka trochę humorystyczna, trochę na poważnie. Historia naprawdę bardzo, bardzo dobrze się czyta. Zimowy Żołnierz Brubakera i w ramach linii Marvel Knights Spider-Man, tom pierwszy.
Nie pamiętam, czy ostatni, czy nie, ale na pewno warto po tę pozycję sięgnąć. Więc trzy fajne Marvele również dla tych, którzy nie są specjalistami od Marvela, to po te trzy możecie zajrzeć na księgarskie czy internetowe półki. No i to tyle. To tyle. Myślę, że wszyscy już jesteście na wakacjach albo się na nie wybieracie. Życzę Wam fajnego odpoczywania. Życzę Wam tego, żebyście się zrelaksowali, ale też może nabrali sił, czasu i zasobów na czytanie komiksów Egmontu. Żegnam się z Wami na kilka tygodni. Ile dokładnie, to się okaże mniej więcej w połowie sierpnia.
Cześć, dzień dobry. Martyna Chrzanowska, wydawnictwo Egmont. Przychodzę tutaj do Was niestety z przerwą wakacyjną, także na pewno część z Was nie będzie zadowolona, ale czeka nas przeprowadzka i już po wakacjach będziemy nadawać z nowego biura, nowe okoliczności, także trzymajcie za nas kciuki. Pakowanie przed nami. Ale nie zostaniecie tak zupełnie bez nas w czasie wakacji. Zapraszamy Was na nasze social media. Na Facebooku znajdziecie cały czas bieżące informacje, listy do druków. Także śledźcie nasze profile. Na pewno coś ciekawego dla każdego się tam znajdzie. Korzystając z okazji, chciałam Wam serdecznie podziękować tym z Was, którzy dotarli na nasze stoiska na Targach Warszawskich i na Pyrkonie. Wspaniałe imprezy, wspaniała, wspaniała publiczność, wspaniali czytelnicy. No i cóż, my szykujemy się na MF-kę, więc zapraszamy Was gorąco. Tam będzie nas można spotkać ze stoiskiem i specjalnie na tą okazję przygotowanymi nowościami. Także do zobaczenia na kanale po wakacjach, z nowego biura, w nowej odsłonie. Cześć!